W poprzednim odcinku zanurzyliśmy się w mrocznym świecie cyfrowej iluzji. Mówiliśmy o tym, jak łatwo generatywna A I może tworzyć fałszywe obrazy i głosy, podważając nasze zaufanie do samej rzeczywistości. Można było odnieść wrażenie, że stoimy na progu ery chaosu informacyjnego, w której prawda jest nie do odróżnienia od fałszu. Ale to tylko połowa historii. Witam w podcaście, w którym dziś zajmiemy się drugą stroną medalu. Opowiemy o cichej rewolucji, która dzieje się za kulisami. Opowiemy o cyfrowych detektywach, o niewidzialnych strażnikach i o technologicznym systemie odpornościowym, który ludzkość buduje, by walczyć z dezinformacją. To jest opowieść o tym, jak technologia uczy się bronić prawdy. Gdy problem deepfake'ów stał się realny, pierwszą, najbardziej oczywistą linią obrony było oznaczanie treści. To trochę jak metka na ubraniu z napisem Made in China. Twórcy narzędzi A I, tacy jak Midjourney, zaczęli dodawać do generowanych obrazów proste metadane. To ukryte w pliku informacje tekstowe, które mówią: ten obraz został stworzony przez sztuczną inteligencję. To był dobry pierwszy krok, ale niestety bardzo łatwy do obejścia. Taka metka jest jak karteczka przyklejona na klej, wystarczy ją zerwać. Zrobienie zrzutu ekranu, ponowne zapisanie pliku w prostym edytorze graficznym, czy wgranie go na większość mediów społecznościowych, to wszystko powoduje, że te proste metadane bezpowrotnie znikają. Potrzebne było coś znacznie potężniejszego. I tak narodził się pomysł na stworzenie uniwersalnego standardu, czegoś w rodzaju cyfrowego paszportu dla treści. Koalicja gigantów technologicznych, w skład której wchodzą między innymi Adobe, Microsoft i Google, stworzyła inicjatywę o nazwie C dwa P A. Wyobraźcie sobie, że każde zdjęcie lub film od momentu powstania ma swój własny, zabezpieczony kryptograficznie certyfikat. Ten certyfikat, nazywany Content Credentials, działa jak akt urodzenia. Zawiera kluczowe informacje. Co stworzyło ten plik? Czy był to aparat w smartfonie czy generator A I? Kiedy powstał? I najważniejsze, jak był później modyfikowany. To próba zbudowania globalnego łańcucha zaufania w internecie. Ale nawet ten system ma słabości. Przestępca zawsze może zrobić zrzut ekranu, tworząc nowy plik bez żadnej historii. Dlatego równolegle rozwijana jest trzecia, najbardziej zaawansowana linia obrony, technologia, która brzmi jak coś z powieści science fiction i jest prawdziwym przełomem w tej dziedzinie. Mowa o niewidocznych znakach wodnych, a jej czołowym przedstawicielem jest SynthID, system opracowany przez Google DeepMind. Pomyślcie o tym nie jak o paszporcie dołączonym do pliku, ale jak o cyfrowym D N A wplecionym w samą jego strukturę.
SynthID nie dodaje oddzielnej warstwy metadanych, zamiast tego w momencie generowania obrazu subtelnie i w sposób absolutnie niewidoczny dla ludzkiego oka modyfikuje jego piksele, tworząc unikalny wzór. Ten wzór to właśnie znak wodny. Jego siła leży w odporności. Ponieważ jest on integralną częścią samego obrazu, może przetrwać to, co niszczy zwykłe metadane. Przetrwa kompresję, zmianę formatu pliku, czy nawet znaczną część edycji, jak przycinanie, zmianę koloru czy nakładanie filtrów. To jak tajny atrament, który ujawnia się dopiero w odpowiednim świetle specjalnego skanera i mówi nam z dużą pewnością: zostałem stworzony przez A I. Co więcej, technologia ta jest rozwijana nie tylko dla obrazów, ale także dla materiałów wideo, audio, a nawet dla tekstu. Te trzy warstwy, proste metadane, kryptograficzne paszporty C dwa P A i niewidoczne znaki wodne w stylu SynthID, tworzą razem system obronny, który staje się coraz szczelniejszy. To nieustanny wyścig zbrojeń, gdy powstają nowe, lepsze generatory fałszywek, równolegle powstają inteligentniejsze metody ich dekrycia. Co to wszystko oznacza dla nas, zwykłych użytkowników internetu? Oznacza to, że nie jesteśmy bezbronni, że w przyszłości nasze przeglądarki internetowe i media społecznościowe mogą być wyposażone w narzędzia, które automatycznie będą nas informować o pochodzeniu treści. Zobaczymy małą ikonkę przy zdjęciu, która po kliknięciu pokaże nam jej pełny cyfrowy paszport czy wynik skanowania w poszukiwaniu niewidocznych znaków wodnych. Ale żadna, nawet najdoskonalsza technologia nie zastąpi najważniejszego elementu tego systemu – nas samych. To my jesteśmy ostatnią linią obrony. Nasza ciekawość, by sprawdzić źródło treści, nasz sceptycyzm wobec treści, które wydają się zbyt szokujące, by były prawdziwe, nasza odpowiedzialność, by nie podawać dalej informacji, które zostały przez nas niesprawdzone. Technologia da nam narzędzia, ale to od nas zależy, czy nauczymy się ich używać. Opowieść o walce z dezinformacją A I to nie tylko historia o algorytmach i kryptografii, to przede wszystkim historia o budowaniu nowej kultury cyfrowej, kultury świadomej weryfikacji, w której prawda nie jest czymś danym na zawsze, ale czymś, o które wszyscy musimy dbać. Do zobaczenia w kolejnym odcinku naszego podcastu.
Jeśli chcecie być na bieżąco z tą serią i nie przegapić kolejnych odcinków, najlepszym sposobem jest kliknięcie przycisku subskrybuj. To dla mnie ogromna pomoc.